Moi drodzy, a szczególnie wy, młodzi kandydaci do święceń diakonatu. Tak wiele refleksji przepełnia nasze serca, a szczególnie wasze. Ksiądz rektor w swoim słowie, w którym nas witał i wprowadzał w dzisiejszą uroczystość, zaznaczył, że święcenia w stopniu diakona są takim wyjątkowym wprowadzeniem w tajemnicę kapłaństwa Chrystusa, szczególnie jeżeli chodzi o Jego służbę. I możemy to na wiele sposobów tłumaczyć, przekonywać, zwracać uwagę, co jest potrzebne, aby wytrwać, ukazywać te miejsca i czasy i ludzi, do których to powinno być skierowane. I to jest ważne i to jest potrzebne. Ale niesamowicie istotne jest to, abyśmy nie zapomnieli, że to, co my dzisiaj tutaj przeżywamy, to w co wy zostaniecie za chwilę włączeni poprzez sakrament święceń, to jest przede wszystkim tajemnica duchowa. Przechodząc tymi dzisiejszymi tekstami Pisma Świętego, odwołując się do proroka Jeremiasza najpierw, za wami siedzą wasi bliscy. I kiedy prorok wypowiadał te słowa, zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Zanim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię. Prorokiem dla narodów ustanowiłem cię. Patrzymy dzisiaj na 5 mężczyzn. Są bliscy, są znajomi, są przyjaciele, jest wspólnota życia konsekrowanego, jedna i druga. Znamy. A Bóg dzisiaj staje, ale ja im dałem i życie, i powołanie. I w ich jestestwo wpisuję to, co jest jeszcze przed nimi. Drodzy synowie, spójrzcie na to nie jako na wyzwanie, które ma obciążać, ale jako na wyjątkową obietnicę orędzie Boga, który mówi: ja cię poprowadzę. I w tym wszystkim, co będziesz przeżywał, w co się będziesz angażował, znowu jeszcze raz odwołując się do słów księdza rektora, kiedy cytował te słowa, które nasz Pan Jezus Chrystus wypowiedział, że nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. W tym się zawiera również i ta prawda, że w tym, co po ludzku będziecie czynić, Bóg chce objawić siebie.
To, co dzisiaj mówił prorok Jeremiasz, kładę moje słowa w Twoje usta. I niech to wam towarzyszy, niech to odnowi waszą wiarę i ufność. Jestem w dziele Boga, które odczytałem, które odkryłem, które moi przełożeni pomogli to zrozumieć i potwierdzić. Ale idę z tym wyjątkowym darem Boga. Kiedy rozważaliśmy słowa z drugiego czytaniu, z listu świętego Pawła, też o tym posłaniu, o tym wyjątkowej tajemnicy uczestniczenia w jedności, w jednej wierze, w jednej nadziei, w jednym posługiwaniu, w jednym duchu. To jest oczywiście i dla was wyjątkowe zaznaczenie i świadomość. Jesteście w swoich wspólnotach i będziecie z troską przeżywali to w swoich wspólnotach, to co Pan Bóg ofiaruje i tam, gdzie pośle i kogo postawi. Ale jednocześnie to jest ten wyjątkowy znak i znowu po ludzku jesteśmy w stanie to zauważyć. Znam tego, znam tamto. Spotkaliśmy się. Ksiądz rektor z dużą dozą delikatności zaznaczył, że tutaj Radom jest bardzo mocno zaznaczony. I nie wszystkich wspomniał. Jeszcze. To możemy zaznaczyć. Ale to przesłanie świętego Pawła mówi też i o tym, kochani synowie, będziecie uczestnikami wyjątkowych tajemnic Boga. Tajemnicy przede wszystkim waszej jedności z Nim. Tego wszystkiego, co już przez profesję zakonną żeście wypełnili i podjęli. Tego wszystkiego, w co zostaniecie włączeni, co będziecie odkrywali, co stanie się waszym udziałem również poprzez chociażby modlitwę liturgiczną Kościoła. Nie dlatego, że mam obowiązek, ale uczestniczę. Z całą znowu wrażliwością, świadomością i wiarą jestem włączony i wpisany w to, co jest od Boga. Przepraszam za takie porównanie czy nawiązanie, świadectwo. Ponad rok temu, we wrześniu, byłem z ówczesnymi diakonami diecezji radomskiej, między innymi na takiej pielgrzymce na Święty Krzyż. Cały dzień żeśmy tam szli i wieczorem po południu, kiedy sprawowałem mszę świętą w kaplicy przy relikwiach Świętego Krzyża, pozwoliłem sobie na takie nawiązanie i takie ukazanie do diakonów. Mówię: panowie, wasza posługa na ten moment jest niesamowicie ważna, jest bliska Janowi, który wytrwał pod krzyżem.
Inni opuścili, on został. Będąc tam, jest uczestnikiem tak wielkiego cierpienia swojego mistrza i Pana, tak wielkiej pogardy dla Niego, ale jednocześnie i tej tajemnicy, którą Chrystus, umierając na krzyżu, wypowiedział testament, oto matka Twoja. I to jest niesamowicie wymagające. I to jest posługa diakona. Jestem sługą Pana. Przez wierność, przez wytrwałość, przez wrażliwość, która jest i ludzką, i duchową. Ksiądz rektor jeszcze raz nawiąże, przepraszam. Zaznaczył 7 miesięcy. I Bóg was prowadzi w tajemnicę, kiedy to wy będziecie uczestniczyć w tajemnicy Jezusa Chrystusa umierającego na krzyżu. To jest perspektywa takiej jedności, takiej bliskości. Na to zwróćmy uwagę. O tym mówi dzisiaj święty Paweł. Ale jednocześnie perspektywa takiej nadziei. Ja chcę w tym uczestniczyć. Ja nie chcę tego zmarnować. Ja chcę to przeżyć w każdym momencie, w każdej chwili, w każdym człowieku, w każdym tchnieniu, które Bóg mi ofiaruje i zawierzy. I to się będzie wypełniało w tym, o czym dzisiaj Ewangelia przypomniała. To Jezusowe nawiązanie z kazania na górze, sól ziemi i światło świata. I znowu, pewne sprawy w tajemnicy soli, w tajemnicy światła możemy zauważyć, ale jak ono działa, jak dociera, jakie będą jego owoce, jak to zostanie przyjęte. Ważne, żeby nieść. I o to się modlimy. I będziemy za chwilę prosić i wszystkich świętych, a potem w modlitwie konsekracyjnej będę modlił się właśnie o to razem z całą wspólnotą tutaj zgromadzoną i trwającą na modlitwie. Bądźcie tymi, którzy będą chronili tę sól, tę wrażliwość, tę moc, to tchnienie ducha, to wszystko, co tylko wiarą da się dostrzec, ale ostatecznie sprawi, że człowieka umocni, człowieka uzdrowi, człowieka wesprze, człowieka napełni pokojem. Bądźcie przepełnieni tą jasnością Boga, tą, która będzie sprawiała, że inni ją dostrzegą, niekoniecznie oczyma, Ale będąc z wami i wtedy, kiedy będziecie pełnić posługi diakońskie, te liturgiczne, te duchowe, ale i wtedy, kiedy będziecie w ramach charyzmatu swoich wspólnot podejmować różne dzieła apostolskie, duszpasterskie, aby to był ten blask tego wszystkiego, co płynie od Boga, jak żeśmy słyszeli, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Amen.